Tydzień Dobrych Uczynków to już tradycja towarzysząca społeczności szkolnej z Gimnazjum numer dwa w Tarnowie. W ramach tej corocznej akcji opatrzonej wiele znaczącym hasłem Dziel się tym, co dobre, zainaugurowano spotkanie z przedstawicielami drużynowych mistrzów Polski czarnego sportu Maciejem Janowskim i Januszem Kołodziejem.
Pokazanie, że tego typu akcje warto propagować i warto również identyfikować z drugim człowiekiem. A akcja jest zorganizowana nie, bez, nie przez przypadek akurat przed świę-, zbliżającymi się świętami Bożego Narodzenia, dlatego że chyba te święta najbardziej pokazują, jak wiele potrzeba tworzenia atmosfery dobra i działania właściwie w tym kierunku.
Zaproszeni goście swoją postawą życiową oraz dokonaniami tworzą wzór do naśladowania. W obecnych czasach mało jest osób, które mogą być idolami dla młodzieży. Z pewnością Maciej Janowski i Janusz Kołodziej nimi są, podkreśla dyrektor gimnazjum numer dwa Mariusz Zając.
Myślę, że szukanie wzorców we współczesnym świecie nie jest rzeczą prostą, nie jest rzeczą banalną, aczkolwiek nie możemy też powiedzieć, że jest rzeczą niemożliwą, dlatego że yy, często obok nas jest wzorzec, który możemy naśladować.
Takimi wzorcami są zaproszeni goście.
Zapewne tak, są to żużlowcy, którzy osiągnęli swój cel poprzez ciężką pracę, poprzez wysiłek, yy, pokazali, że właściwie to dobro, które oni mają w sobie, przełożyli na cel, przełożyli na osiągnięcia i zdobyli przecież mistrzostwo, drużynowe Mistrzostwo Polski.
Zapytaliśmy Macieja Janowskiego, czy ciężko jest być idolem i wzorem do naśladowania.
Czy ciężko? No my robimy swoje, my robimy e, taką samą pracę jak e, każdy człowiek, tylko po prostu e, my robimy ciut coś innego, więc e, czy za, czy za wzór? No, bardzo się cieszę, jeżeli ktoś nas naśladuje i, i, sta, i stara się nas naśladować, to, to tym bardziej mi przyjemnie i, i, i cóż, i no mam nadzieję, że e, dajemy dobry przykład. <laughs>
Dla Janusza Kołodzieja nie jest to pierwsze spotkanie z młodzieżą. Rok temu w zabawie również musiał się zmierzyć z falą pytań uczniów.
W tym roku osiągnęliśmy duży sukces, więc y, trzeba się z tego cieszyć i jeździmy jakby razem porozmawiać o tym y, z dziećmi, z, z wszystkimi, którzy chcą nas posłuchać, zobaczyć i nie wiem, podzielić się jakąś tam opinią.
Który sezon Janusz Kołodziej uważa za najlepszy w swojej karierze?
To jest trudne pytanie. Ja wychodzę z założenia takiego, że nie zawsze udany jest ten, gdzie zdobyło się najwięcej. Najważniejsze jest to, żeby ukończyć do, chyba z takim dobrym poczuciem samego siebie, że, że wydaje mi się, że wykonałem dobrą robotę. Czasami wkłada się ją dużo więcej, a plony są dużo mniejsze. Także różnie to bywa. Ten rok był nie najgorszy, cieszę się na pewno bardzo z tego, że zdobyliśmy mistrzostwo, ale poza tym nic więcej nie osiągnąłem, więc tym najbardziej się chlubię w tym roku. W poprzednich latach, no to co, cieszyłem się, że doszedłem do Grand Prix, ale tam niestety nic nie osiągnąłem. W dwa tysiące dziesiątym roku troszeczkę się odbudowałem, myślałem, że już znam tą drogę, którą powinienem iść, ale okazuje się, że to nie jest do końca takie łatwe i jakby zaczynam pewne rzeczy od nowa. No i wcześniejsze lata też nie były najgorsze, no takie powiedzmy przeplatane kontuzjami i to też czasami tak stopuje. I no, mam nadzieję, że tak troszeczkę będę je omijał i jeszcze się rozwijał, bo to jest mój główny cel.
A to jest tak, że wracacie do swoich lat dzieciństwa, do, do lat, które spędziliście w szkołach?
Yy, też, też. Yy, wiadomo, zależą jakie pytania będą zadawane, bo często są o nasze początki, więc yy, musimy sobie przypominać to, jak, jak to było na początku z tą szkołą i z jazdą.
Właśnie, jak to łączyliście?
No dokładnie, więc wtedy jakby się dzielimy tą, yy, tą swoją historią.
E, bardzo, bardzo lubię e, jeździć na takie spotkania z uczniami, bo sam wiem, jak ja, ja byłem małym chłopakiem i, i tylko czekałem właśnie na takie jakieś tam przerwy w zajęciach i spotkanie się z jakimiś e, sportowcami.
Kolejne pytanie do Maćka Jednockiego. Jakie to uczucie być mistrzem świata juniorów w takim młodym wieku?
Cóż, jest to coś, coś bardzo fajnego. Polecam każdemu. E, Jest to bardzo, bardzo fajne ukoronowanie jakiejś tam naszej pracy i, i tych treningów. Więc cóż, ciężko mi powiedzieć. No, jest naprawdę bardzo fajne uczucie i, i na pewno niezapomniane.
Jednym z wielu założeń Tygodnia Dobrych Uczynków jest szerzenie życzliwości wśród współczesnego pokolenia. Anna Ptak, Tarnowska T V.